Naczynie Bożego Słowa. Kiedy serce Twoje świat w pustynię chce zamienić, a kruki z wrzaskiem ostatnie nasiona nadziei wydziobują, nie krzycz na Jezusa, nie porzucaj wiary, jak tłum wrogi przed sądem Piłata. Przed Józefem Świętym klęknij i daj mu w ciszy poranka lub wieczora wejść na pole serca Twego, by zasiał białe lilie niewinności, ufności i posłuszeństwa. Niech spojrzenie oczu Jego głos Twój znękany uciszy, a ciało lękiem zranione gestem miłości uleczy. Bez słów, w milczeniu i ciszy. Niech święty Józef pokory Cię nauczy takiej, która wąską drogą do Boga prowadzi. On sam się jej uczył, gdy słów anioła posłuchał i Maryję przyjął za mężonkę swoją. Wątpliwości rozważał jak człowiek zwyczajny, słowami własnymi jednak nie zagłuszał Boga. Naczyniem stał się dla słów Boga Stwórcy, kielichem kryształowym wypełnionym niebem. Tradycja mało o nim mówi, jedynie że świętym był milczenia. Nikt z nas się nie dowie, ile łez twarz jego skropiło, ile uśmiechów posłał swej pięknej rodzinie, jak bardzo zabiegał, by chronić ich przed wrogiem. Z jaką miłością patrzył na rosnące dziecię, z jaką czułością służył matce jego. Wykonawcą był planów Bożych i nie słowa, lecz czyny były jego misją. Tajemnicę swego serca powierzył Najwyższemu, a będąc opiekunem rodziny świętej, opieką też nas otacza, posługując jak najczulszy ojciec. Kiedy serce Twoje świat chce w pustynię zamienić, nasionom nadziei i wiary nie pozwala wzrosnąć, świętego wezwij Józefa, który burzę Twego życia uciszy samym spojrzeniem, gestem dłoni błogosławiącym, dar Ci ofiaruje milczenia. Twój krzyk niespokojny w oazę ciszy zamieni, byś Boga mógł w modlitwie usłyszeć.